Jesteśmy w zapisie. Dzień dobry, Michał Wiśniewski.
Bardzo dobrze. Faktem jest, że jesteśmy w Katowicach.
Faktem jest, że jesteśmy w Katowicach.
A w zasadzie w metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej.
Jak ty się bawisz dzisiaj? Bo to jest wieczór pełen pracy twojej ciężkiej.
Posłuchaj, teraz się bawię znakomicie, bo wszystkie występy mam za sobą.
Aha.
Teraz pozostaje mi tylko ta przyjemniejsza część, czyli stać obok i od czasu do czasu powiedzieć słowo.
Aha.
Niestety, wiadomo, trochę kaszanie, ale ja tu jestem jedynym amatorem, więc mam prawo, to jest wytłumaczalne.
Michał, ty nie jesteś amatorem, ty jesteś starym wilkiem show biznesu.
Nigdy nie prowadziłem Sylwestra. Wierzysz mi?
Wierzę ci. Wierzę.
Teraz się zacząłem zastanawiać. Nie, nigdy nie prowadziłem. Dobra, a tym bardziej w telewizji, więc hej.
No i jak w ogóle się debiutuje w zacnym wieku?
A, ta teraz była... A ty, bezczelu mały. Dobrze, fajnie. Fajnie. Oczywiście powiem ci, że to jest wzięcie na siebie trochę za dużo, czyli jakby występy i bieganie pomiędzy sceną. Wiadomo, ale myślałem, że będzie gorzej. Jednak trzy pary kaleson robią swoje, daje radę. Bo jest po prostu strasznie picno. Wszędzie, dzisiaj w całej Polsce. I współczuję i od razu przekazuję wielkie uściski i trochę ciepła do tych, co stoją w korkach, mimo że w samochodach ciepło, ale jakby komuś zabrakło paliwa albo nie dojechał na stację, masakra. Jedźcie bezpiecznie do domów.
No bo jutro cię czeka trudna droga do domu.
Trudna, ale ja jeżdżę bardzo bezpiecznie i wszystkich do tego bardzo gorąco namawiam. Czasy szaleństwa mam za sobą, a teraz cenię sobie spokój i przede wszystkim to, że rodzina mnie potrzebuje, więc generalnie wam też to radzę, bo wiadomo, nie wszystko zależy od nas i wypadki nie powodujemy tylko my, no ale trzeba uważać po prostu, a szczególnie w taką pogodę jest masakra.
No właśnie wspomniałeś rodzinę. W tym roku rodzinny występ i rodzinny sylwester tak naprawdę macie trochę.
Ja wiem, że to głupio zabrzmi, ale jak masz piątą żonę, to zawsze jest jakiś rodzinny sylwester. Moja Polcia została z dziećmi, bardzo gorąco ją ściskam, wysłałem jej życzenia, bo pewnie już śpi. Położyła Noela, później Falco, który obejrzał na pewno pierwszy występ, bo mówiła mi o tym, że mu puści. Więc generalnie ciepło ściskam, mama też została w domu, a ja mam dzisiaj, wiadomo, dwójeczkę i czwóreczkę przy sobie.
I to jest wspaniałe. Jak to jest, jak większość twoich dzieci wykazuje talenty artystyczne?
Wiesz co, ja myślę, że no, mają po mamach. Po Ani, Eti i Vivi mają wspaniałe głosy. Xavier trochę szaleństwa po mnie, ale taniec, jak i Fabienne, która dzisiaj też była na scenie, no to generalnie no, można być bardziej utalentowanym niż mandaryna? Nie można.
Nie można. A te maluszki, które zostały w domu, czy już widzisz w nich jakiś potencjał?
Nie, ale w ogóle, proszę Państwa, nie życzę żadnemu dziecku, żeby zostali w tej branży.
Dlaczego?
Bo chciałbym, żeby znaleźli sobie zawód, żeby mieli normalne rodziny, żeby nie musieli w Sylwestra jeździć do pracy, tylko żeby zostali w domu, żeby otoczyli swoich bliskich ciepłem. Takim życzę. To jest A. B. Przede wszystkim wszystkie artysty. Kazik coś powiedział, dobra, nieważne, nie mów tego na głos, ale generalnie to są bardzo trudne zawody, więc chciałbym, żeby zbudowali sobie po prostu przyszłość. A ta część artystyczna była dla nich hobby i wtedy jest fajnie.
Okej. Słuchaj, mówiłeś, że przyjechałeś tutaj samochodem. Chciałam zapytać, ile ty masz punktów karnych na koncie?
Zero. Zero. Ostatnie 2 lata temu dostałem, nie, przepraszam, 3 lata temu na akcji Wiśnia Dzieciom przekroczyłem w terenie zabudowanym prędkość o 40, ale miałem wytłumaczenie, bo śnieg był na znaku, więc w ogóle go nie zauważyłem i nie było żadnych zabudowań. Ale przeżyłem te 11 punktów i po roku mi się...
Skasowało?
No bo było wtedy 2 lata, ale zmienili prawo, więc skasowały się po roku. Nie mam, ale przez ostatnie tam 12 lat nie miałem żadnych punktów i teraz też nie mam, także mogę pokazać dowód, jeżeli chcesz.
Nie, nie, ja ci wierzę, tak tylko piłam do twojej koleżanki Justyny Steczkowskiej, która troszkę jest piratką drogową.
Tego nie wiem, na pewno jest super koleżanką.
Na pewno jest super koleżanka.
Fantastyczną i najlepszą, na pewno najlepszą wokalistką w Polsce, jeżeli chodzi o umiejętności. Tak.
Okej, czyli nie Maryla.
No, Maryla jest legendą, ale trzeba powiedzieć sobie w ten sposób, że panie uprawiają bardzo różną sztukę i z tym się nie dyskutuje. To jest każda w swoim gatunku jest mistrzynią, to absolutnie, to ja tutaj Maryli nic nie mam zamiaru odbierać, bo to jest pierwsza dama piosenki. Może królowa jest jedna, być może, że tak powiem, dama jest jedna, ale ja będę tej Justynki bronił, bo ona się bawi swoim instrumentem głosowym w taki sposób, że można o niej wiele być może powiedzieć. Niegrzecznie tak publicznie mówić, czy jest piratką, bo ona może sama wie, co zrobiła źle, ale jedno jest pewne. Potrafi swoim instrumentem posługiwać się jak nikt inny.
Jak Kuba Badach na przykład.
Jak Kuba Badach absolutnie jest.
Jak piasek.
Ach, oni by chyba byli zadowoleni z takich komplementów.
Tak, ale ja mogę... Ej, ja mogę powiedzieć, ja nie mam tego instrumentu, więc nie mam się czym bawić. O, ups.
Ale przynajmniej jesteś szczery i...
No ja, ale okej.
Oczywiście.
Ale mam dużo radości z tego, co robię.
Oczywiście. Michale, czego sobie życzysz w 2026 roku?
Spokoju za oknem. Żeby wiele rzeczy mi się wyjaśniło, żeby się zakończyło. Najprawdopodobniej nie ma na to szans, ale spokoju za oknem dla siebie i dla swojej rodziny. Zdrowia przede wszystkim, tak. To jest sztampowe, ale zbieramy na dwójkę dzieci. Milenka, która zbiera na serduszko. Serce dla Milenki znajdziecie na Się Pomaga oczywiście. Wyjeżdża już na operację, ale jeszcze jest Franio, który zbiera ze względu na dystrofię mięśniową. Frania też znajdziecie na Się Pomaga. I po prostu pomagajcie, dzielcie się tym swoim szczęściem. Bardzo was serdecznie proszę, bo to, że wy macie zdrowe dzieci, to nie oznacza, żeby nie podzielić się swoim szczęściem z innymi.
A takie skryte marzenie Michała Wiśniewskiego na 2026 to?
Być szczęśliwym? Hmm? Kropka.
Kropka. Bardzo dziękuję. Życzymy jeszcze czytelnikom Faktu wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku, prawda?
Tak, kochani, bardzo życzymy wam wszystkiego najlepszego. Spokoju za oknem, głównie to już powiedziałem, ale przede wszystkim zdrowia. Tak, sztampowo. No kasy też, jak chcecie, to i kasy. No trudno, jakoś sobie z tym poradzicie.